Drogie siostry i drodzy bracia, nie wiem, jak wam się słuchało tej dzisiejszej Ewangelii, bardzo króciutkiej, zaledwie trzy czy cztery zdania, ale przyznam szczerze, że ja przez wiele lat tej Ewangelii na początku Wielkiego Postu słuchałem trochę ze strachem. Szczególnie tych słów, w których Pan Jezus mówi: bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Kiedy nie lubiłem słuchać tych słów, ponieważ wydawało mi się, że one są trochę groźbą. Na zasadzie takiej, jak czasami rodzice mówią do dziecka, jak jest dziecko niegrzeczne, to rodzice, mama albo dziadkowie mówią: czekaj, jak tata wróci z domu, to się tobą zajmie. Na takiej zasadzie trochę groźby, żeby się wziąć w garść, trochę ogarnąć i poprawić, bo bliskie jest Królestwo Boże, to znaczy już za chwilę, bliskie w sensie czasowym, że już za chwilę, może za tydzień, za miesiąc, za rok, ale na pewno już niedługo to Królestwo przyjdzie i wtedy popamiętasz. Z taką myślą przez wiele lat słuchałem tego Słowa Bożego, właśnie tych słów bliskie jest Królestwo Boże, aż odkryłem, że kompletnie nie o to chodzi, że tutaj tak naprawdę nie o to chodzi. A jeśli słuchałem tych słów z jakimś niepokojem i lękiem, to nie dlatego, że Pan Jezus tak je wypowiada, żeby wzbudzić niepokój i lęk, tylko dlatego, że ten niepokój i lęk był we mnie. I to słowo, którego słuchałem, ono wydobywało ze mnie i pokazywało, że to we mnie jest dużo lęku. Tak naprawdę to nie jest żadna groźba, którą wypowiada Pan Jezus. Jeśli mówi, czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Niebieskie, to co to znaczy? Co to jest to Królestwo Niebieskie? Właśnie ja myślałem, że to Królestwo Niebieskie, które już właśnie niedługo przyjdzie, takie nie wiadomo co, jakaś rzeczywistość taka enigmatyczna, ale generalnie na wszelki wypadek trzeba by się tego bać, że to Królestwo Boże jak przyjdzie. Co to jest Królestwo Boże? Królestwo Boże to jest właśnie to, co zaczyna się w tym momencie w Ewangelii. Pan Jezus właśnie zakończył swój trzydziestoletni czas cichego życia w Nazarecie. Przez trzydzieści lat Jezus żył sobie spokojnie w Nazarecie, w domu. Uczył się, pracował, modlił, czytał Torę, chodził do synagogi, pomagał Józefowi, pracował, wykonywał. Po prostu żył sobie w cichym, spokojnym życiem w Nazarecie. Nikt tam za bardzo o nim nie wiedział.
I teraz Jezus właśnie zaczyna publiczną działalność, to znaczy idzie do ludzi. Zaczyna być z ludźmi, zaczyna być blisko ludzi, będzie ich nauczał, będzie im mówił o Panu Bogu, będzie im pokazywał Pana Boga, będzie uzdrawiał chorych, będzie rozmnażał chleb, będzie dokonywał cudów. I Jezus mówi, to jest Królestwo Boże. Właśnie to jest Królestwo Boże. To nie jest coś takiego, co przyjdzie kiedyś tam nie wiadomo kiedy i wtedy popamiętamy, tylko Królestwo Boże to jest Bóg, który jest ze swoim ludem. Na tym będzie polegało niebo, nie na niczym innym, tylko na tym, że my będziemy blisko z Panem Bogiem, będziemy z Nim twarzą w twarz, będziemy z Nim razem już na wieki. Jezus mówi, to się właśnie zaczyna. Jestem ze swoim ludem, ja, Syn Boży, jestem ze swoim ludem na wyciągnięcie ręki. Dlatego, drogie siostry i drodzy bracia, Wielki Post to nie jest czas, kiedy mamy się przestraszyć, spiąć, trochę ogarnąć, bo tam niedługo, jak przyjdzie tata z pracy, to nas ogarnie odgórnie. Tylko Wielki Post to jest czas, kiedy mamy się rozejrzeć i zobaczyć, że Bóg jest z nami, że On jest z nami. Wielki Post jest takim czasem, w którym mamy te różne praktyki, chociażby drogę krzyżową, gorzkie żale, po to, żeby zobaczyć, jak On jest blisko nam, jak się do nas przybliża. W drodze krzyżowej chociażby patrzymy, jak Jezus się przybliża do nas grzeszników, że, że nawet On upada tak, jak my upadamy, po to, żeby być bardzo blisko nas. Wielki Post jest czasem, kiedy mamy się rozejrzeć, żeby zobaczyć, że Bóg jest blisko mnie, że to Królestwo Niebieskie naprawdę jest na wyciągnięcie ręki. Jest na wyciągnięcie ręki, bo, jest, bo On jest we mnie, w moim sercu mieszka, bo On jest w Eucharystii na wyciągnięcie ręki, bo On jest w Słowie Bożym, bo będą rekolekcje, bo będzie głoszone Słowo Boże, bo będzie sprawowany sakrament pokuty i pojednania, więc będzie mnóstwo momentów, w których Bóg się będzie chciał przybliżyć, bo Jemu na tym zależy, żeby być blisko. I to jest Królestwo Niebieskie. Czyli tak na dobrą sprawę ono się już zaczęło, ono już jest. Potrzebujemy się dobrze rozejrzeć, a nie spodziewać, że ono kiedyś tam przyjdzie i wtedy to dopiero, wtedy dopiero się zacznie. Dalej Jezus mówi, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Co to znaczy? Słowo nawracajcie się. Nawracajcie się to znaczy zmieniajcie myślenie. Greckie metanoeite, zmieniajcie myślenie. Inaczej myślcie, inaczej myślcie. Co mamy zmienić w naszym myśleniu? Myślę, że liturgia słowa nas dzisiaj tak prowadzi, żebyśmy zmienili myślenie o Panu Bogu, o tym, że On przychodzi nie po to, żeby karać i zatracać i niszczyć i nam pokazać, kto tu rządzi, ale liturgia słowa pokazuje nam Boga, który przychodzi po co? Po to, żeby ocalać.
Co więcej, Boga, który nam obiecuje, który nam daje słowo, który nam przyrzeka, że już więcej nie będzie potopu. O tym usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu z Księgi Rodzaju. Właśnie skończył się potop i Pan Bóg wychodzi i mówi, obiecuje, że już nigdy więcej nie będzie wód potopu, że już nigdy więcej nie będzie czegoś, co by miało niszczyć. Zawieram przymierze, ja to wam przyrzekam. A Bóg jest wierny, bo tak jak słyszeliśmy w psalmie, śpiewaliśmy razem refren psalmu, drogi Twe, Panie, to łaska i wierność. Bóg jak coś powie, to jest temu wierny. Więc On nas chce zapewnić o tym, że On jest dla nas zawsze dobry. Przychodzi po to, żeby nas ocalać, a nie po to, żeby nas zatracać, żeby nas zniszczyć, czy żeby nas zgubić. To samo nam dzisiaj potwierdza święty Piotr w drugim czytaniu, kiedy nam mówi, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli grzesznikami, sprawiedliwy za niesprawiedliwych. Czyli kolejny raz Słowo Boże chce nas przekonać o tym, że Bóg jest dobry. Jeśli Pan Jezus mówi nawracajcie się, to znaczy zmieńcie myślenie o Panu Bogu. Przestańcie myśleć o Bogu jako o kimś, kogo trzeba się bać, jako o kimś, przed kim trzeba drżeć. Odkryjcie Boga jako kogoś, kto jest dobry, jako kogoś, kto chce przychodzić, kto chce się zbliżać do twojego życia, po to, żeby to życie uzdrawiać, po to, żeby to życie ocalać, po to, żeby zbawiać. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Słowo Ewangelia dzisiaj pada dwa razy w tym krótkim fragmencie. Jest mowa, że Jezus głosił Ewangelię Bożą i mówił nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Dwa razy pada słowo Ewangelia. Ewangelia to znaczy dobra nowina, do, dobra wiadomość o Bogu, który zbawia, o Bogu, który ocala. Jeszcze jeden wątek jest tutaj ważny, znaczy więcej jest ważnych, ale taki, na który chciałbym zwrócić uwagę i się na chwilę przy nim zatrzymać. Mianowicie ten początek działalności Pana Jezusa, kiedy Jezus wychodzi z życia cichego, ukrytego w Nazarecie, wychodzi teraz na trzy lata, żeby być na wyciągnięcie ręki ze swoim ludem. To jest moment, kiedy Jan został uwięziony. Trzeba by zestawić ze sobą właśnie te dwa wydarzenia. Z jednej strony uwięzienie Jana, czyli koniec jakiegoś działania, koniec jakichś możliwości. Jan zostaje uwięziony, przestaje działać, już nic nie będzie mógł zrobić, nie będzie mógł nauczać, głosić i tak dalej. Ale to jest moment, kiedy Jezus rozpoczyna swoją działalność. Być może jest to jakiś znak dla nas na czas Wielkiego Postu, że w Wielkim Poście chodzi o to, żebyśmy właśnie dali pierwszeństwo Panu Bogu i Jego działaniu.
Bo generalnie jesteśmy nastawieni na to, że w naszym życiu my musimy dużo działać, my musimy wszystko robić, my musimy wszystko ogarnąć, całe nasze życie i jeszcze naszą pobożność, naszą religijność też musimy ogarnąć. I jeszcze czasami na początku Wielkiego Postu robimy sobie postanowienia, że coś będę robił więcej. A Słowo Boże jakby idzie całkowicie pod prąd takiemu myśleniu i mówi nie, tam gdzie kończą się jakieś ludzkie możliwości, tam gdzie Jan zostaje uwięziony, tam na scenę wychodzi Jezus i rozpoczyna swoje działanie. Być może Wielki Post jest zaproszeniem do tego, żeby właśnie zakończyć jakąś moją aktywność, przestać uważać, że to od mojej aktywności wszystko zależy, zrobić krok do tyłu, żeby mógł wejść Pan Jezus ze swoim działaniem, żeby dać przestrzeń do działania Panu Bogu. Być może Wielki Post jest takim czasem, że nie mamy sobie coś dorzucić, coś więcej jeszcze wezmę, jakąś kolejną praktykę modlitewną czy pobożną, że jeszcze sobie coś dorzucę. Być może w tym roku trzeba sobie coś ująć, żeby było mniej mnie, mniej mojej aktywności, a żeby było więcej przestrzeni dla działania Pana Boga. Tak rozumiem to Słowo Boże, którego słucham już bez lęku, bez obaw, bo ono nie jest po to, żeby nam pogrozić palcem. To Słowo nie jest po to, żeby nas przestraszyć, żeby nam ścierpła skóra na plecach i żebyśmy się wzięli w garść i trochę ogarnęli. To Słowo jest zaproszeniem, to Słowo nam mówi o Bogu, który do nas przychodzi, o Bogu, który zaczyna działać wszędzie tam, gdzie właśnie kończą się jakieś nasze działania, nasze możliwości. Czasami tak się dzieje, że kiedy my w jakiejś sprawie tracimy moc działania, coś się nam posypie, mówimy, no ja już tu nic więcej nie mogę zrobić. Czasami to uważamy za największą tragedię, że ja już nie mam więcej możliwości, nie mam już nic do zrobienia w danej sprawie. Właśnie tak jak Jan został uwięziony. A być może z całą pewnością nie jest to moment tragedii, w którym trzeba się załamać, bo ja już nie mam nic do zrobienia, ile jest to moment nadziei, że skoro moje możliwości się kończą, to zaczynają się możliwości Jezusa, który właśnie wchodzi i, i jest ze mną i rozpoczyna się czas Jego działania. Amen.